Dziś w Szkole Podstawowej w Gościcinie odbyła się kolejna edycja wojewódzkiego konkursu ortograficznego. Eliminacje odbywały się w szkołach na terenie całego województwa. Dziś najlepsi sprawdzili swoje umiejętności.
Kolejny raz gościmy dzieci z trzeciej klasy, to już po raz jedenasty, a potem dołączyły do nas klasy siódme, które po raz szósty piszą u nas wojewódzki konkurs ortograficzny.
Jak twierdzą uczestnicy konkursu, dyktando nie przysporzyło im zbyt wielu trudności.
Było ono na temat y, średniowiecza i mm, łaźni. I pisaliśmy o bannikach, czyli takich stworzeniach, które opiekowały się właśnie tymi łaźniami w średniowieczu. Spodziewałam się czegoś dużo trudniejszego.
Nie bardzo się denerwowałam, przygotowywałam się wcześniej, bardzo mi jednak zależało i również towarzyszyło mi szczęście. Jesteśmy w pięknej szkole i dyktando, które pisałam, jednak było proste i miało dobry temat, który mi odpowiadał i był fascynujący dosyć.
Takie konkursy uczą, jak radzić sobie ze stresem, pozwalają uczniom sprawdzić swoje możliwości na tle kolegów i koleżanek.
I jest to też forma właśnie tej rywalizacji, sprawdzenia się. To pamiętajmy, że to jest konkurs wojewódzki, więc przyjeżdżają z całego województwa, więc jest to dla nich niejako też wyróżnienie, tak? Już na polu swojej szkoły doskonalą swoje umiejętności, tak? Rozwijają je, sprawdzają te umiejętności, potem będą wykorzystywać, tak, w życiu codziennym.
W wojewódzkim konkursie ortograficznym udział wzięło łącznie ponad trzydziestu uczniów.